Hej! Dzisiaj kolejny dzień mojego wyzwania, radość odwagi. Także zachęcam Cię do tego, żebyś, tak w skrócie powiem, na czym polega wyzwanie, żebyś każdego dnia robił rzeczy trudne, żebyś wychodził ze swojej strefy komfortu. Właśnie dzisiaj wieje i mogłabym też sobie pomyśleć, że pogoda mi nie sprzyja, ale nie odpuszczamy, więc tutaj działam. No cześć Madzia. Dzisiaj, hej, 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 chciałabym powiedzieć w ogóle o koncepcji zdrowia. Właśnie wreszcie ten temat, od dłuższego czasu się zbierałam do tego tematu. Zainspirował mnie do tego tematu Paweł Bilski, który stworzył właśnie koncepcję i bardzo w fajnym filmiku przedstawił te kroki. Ja dzisiaj chciałabym Cię właśnie o tych krokach powiedzieć. Są to 4 kroki do zdrowia, które składają się z nawodnienia, czyli pierwszy krok to nawodnienie, drugi oczyszczenie, trzeci odżywienie i kluczowy krok, czyli czwarty ochrona. To jest bardzo ważne, żebym powiedziała. Tą metodę stworzyła 20 lat temu dr Olga Budakowa, która rosyjska lekarka, która ma 15 specjalizacji, także medycznych oraz pedagogikę, ponieważ jeśli ktoś właśnie nie jest w stanie wytłumaczyć coś sześciolatkowi, to po prostu mówi się, że tego nie umie przekazać drugiej osobie. Jest też głównym lekarzem właśnie Instytutu właśnie Moskiewskiego Instytutu Zdrowia. Jest kierownikiem i osobą, która opracowała właśnie 20 lat temu praktyczny system metod, szkolenia metod i sposobów utrzymania zdrowia przy pomocy wyłącznie naturalnych środków leczenia i naturalnych preparatów. Także to jest właśnie kluczowe. Ta właśnie lekarka współpracuje z firmą Coral Club, która właśnie 20 lat temu rozpoczęła swoją, 20 specjalizacji właśnie, czyli tutaj coś mi umknęło, może mam nieaktualne dane, ale no tutaj jest sporo, sporo tych specjalizacji. I na czym polega ta koncepcja? Bo tutaj ja fajnie właśnie Paweł przedstawił tą koncepcję jak budowę domu. Nasz organizm można porównać do budowy domu i możemy zacząć budować dom od dachu, ale no nikt tego nie robi, tak? Każdy buduje dom od fundamentów i dlatego te kroki są tak bardzo ważne. Tym fundamentem jest woda. Woda, tutaj większość z nas już ten temat zna, natomiast nie zdajemy sobie sprawy, jak ważne jest picie wody i nawodnienie. My składamy się z 70% właśnie z wody i ta woda codziennie, codziennie właśnie usuwa toksyny. Jeżeli pijemy odpowiednią ilość właśnie wody, to 80% toksyn właśnie rozpuszczalnych jest wyprowadzanych za pomocą wody, jest rozpuszczalnych w wodzie, a 20% jest właśnie rozpuszczalnych w tłuszczach.
Tutaj te tłuszcze właśnie, jeżeli mamy enzymy, jeżeli tutaj mamy odpowiednie środki, to tak samo są te toksyny rozpuszczane, ale potrzebujemy dodatkowych właśnie środków. Ale tutaj 80, głównie to 80% rozpuszczalnych w wodzie tych toksyn. Więc no to jest taka podstawa. Po nawodnieniu, ten drugi krok i odkwaszeniu, trzeba zrobić właśnie porządek z naszymi lokatorami. Czego to takie jest ważne? Bo w naszym ciele niestety ja mam, naprawdę przeszłam to, bo już jestem 10 miesięcy w tych krokach, właśnie 10 miesięcy przechodzę te 4 kroki i gdzieś tam po raz kolejny jestem na etapie oczyszczania 2 razy jelit, teraz przeszłam oczyszczanie wątroby i dzielę się właśnie praktycznymi poradami, także tutaj to jest tylko, to nie jest teoria, tylko to jest praktyka moja. I mówię Wam o tym, że jeżeli nie pozbędziemy się pewnych naszych lokatorów z naszego organizmu, to wszystkie witaminy, które przyswajamy, no, kupujemy najlepsze jedzenie, one po prostu idą na naszych lokatorów, na nasze pasożyty, robaki, gdzieś tam grzyby, więc organizm cały czas jest obciążony tym wszystkim i my chociażbyśmy naprawdę dawali najlepsze pożywienie, no to po prostu, tak jak to Paweł powiedział, produkujemy bardzo drogi nawóz. Także jelita. Dlatego tak ważny trzeci krok jest pozbycie się właśnie pasożytów z jelit. Tutaj słoneczko, nie wiem, czy mnie widać. <laughs> Tak, dlatego tak ważne jest pozbycie się pasożytów z jelit. Cały nasz organizm jak gdyby buduje się, często się mówi, że odporność jest z jelit, więc jeżeli nasze jelita dosłownie są zatkane, bo my sobie nie zdajemy sprawy, że one są zatkane latami, masami kałowymi, bo niestety nawet jeżeli jemy zdrowo, to często popijamy posiłki, nie wszystko jest nam trawione, wszystko gdzieś tam się odkłada w tych jelitach i latami zalega. Także uwierzcie mi, chociażbyśmy ćwiczyli, no, też się nawadniali, ale jeżeli nie pozbędziemy się za pomocą odpowiedniej suplementacji tych pasożytów, to po prostu wszystko, po prostu trochę oni, po prostu ci lokatorzy będą nas objadać. Później jest takie dogłębne czyszczenie jelit właśnie z tych mas kałowych i złogów. Ja przeszłam taki program kolowady 2 razy i też przy oczyszczaniu wątroby też miałam częściowo właśnie taki podobny program. Był on lżejszy, ale uwierzcie mi, właśnie w listopadzie i w kwietniu przeszłam taką kolowadę i ona naprawdę, uwierzcie mi, czuję, że no po prostu przywróciła mi to zdrowie. Także większość rzeczy, które latami gdzieś tam moje zdrowie szwankowało, no zostało jak gdyby unormowane i teraz się intensywnie odżywiam. Właśnie tutaj bardzo ważny krok po oczyszczaniu takim dogłębnym typu kolowadą trzeba dokładnie się odżywić, bo organizm czyści wszystko, czyli czyści wszystko to, co jest właśnie tych te masy kałowe, złogi, toksyny, ale też całą naszą florę, więc bardzo ważne, żeby po takim okresie, po takim oczyszczaniu dogłębnym wzmocnić się. To jest minimum takiego miesięcznego wzmocnienia. Ja właśnie dużo po takim wzmocnieniu właśnie dużo probiotyków jem, chlorellę, czyli algi, spirulinę i one naprawdę dają mi takiego kopa, że oczywiście też woda. Także to jest taka podstawa. I później po oczyszczaniu jelit są jeszcze takie dwa kroki, które trzeba oczyścić, czyli oczyszczamy wątrobę, która no, jak to się mówi często, przerabia wszystko to, co jemy, więc ona gromadzi bardzo dużo. Ludzie, właśnie tutaj Paweł dobrze powiedział, ludzie mają często kamienie w woreczku żółciowym, usuwają worek, ale tak naprawdę cała wątroba jest obładowana kamieniami. Więc tutaj w firmie Coral Club mamy programy lżejsze, cięższe, tak, które pozwolą usunąć te kamienie, czy jeżeli ma się problem z wątrobą, czy też z nerkami. I właśnie później, oczywiście po każdym programie, po oczyszczaniu wątroby jest program wzmocnienia. Także program wzmocnienia, żeby jak gdyby wzmocnić swój organizm, właśnie wzmocnić florę bakteryjną. I kolejny krok to jest oczyszczanie naszych nerek. Ja gdzieś tam latami nie zdawałam sobie sprawy, że krew tak naprawdę, no, nerki filtrują naszą krew i często ludzie starsi czy schorowani bardzo mają problem z zagęszczoną krwią. I to taki jest fajny przykład, że jeżeli rzucimy tabletkę do wody, tak, to ona się od razu rozpuści, ale jeżeli rzucimy tabletkę do galarety, to ona się nie rozpuści. Nawet czy tabletka, czy witamina, czy no tutaj, czyli pozytywna wartość, ona tutaj się nie, jak gdyby nie przeniknie do naszego organizmu, nie zrobi nic dobrego, dlatego że ona po prostu jest jak gdyby zastyga i nic nie robi. Ona jeszcze nam robi krzywdę, bo też nie jest w niezmienionej formie. O, cześć Monia. Także bardzo ważne, żeby oczyszczać właśnie nerki, oczyszczać krew, bo no krew, no wiecie, no bez krwi, bez tego nie jesteśmy w stanie funkcjonować. I krew jest połączona bardzo z układem nerwowym, także tutaj z całym naszym organizmem, także to jest bardzo istotne, żeby gdzieś tam zrobić po jelitach, po wątrobie właśnie oczyszczanie. Ojeju, spadła moja... Moje notatki mi uciekły.
A, już jestem. I na sam koniec, po takim oczyszczaniu w nerek, oczyszczamy naszą kanalizację. Tutaj też sobie nigdy nie zdawałam sprawy, czym jest nasza kanalizacja. Jest to limfa. Jest to układ limfatyczny i warto właśnie wiedzieć, że układ krwionośny to 100 tysięcy kilometrów, ma pompę i serce, które tłoczy, a układ limfatyczny to 200 tysięcy kilometrów i nie ma pompy, czyli 2 razy więcej niż układ krwionośny i nie ma pompy. I zatem limfa idzie od kostek w górę. Czyli co możemy zrobić, żeby napędzić limfę? Napędza ją skurcz mięśni i toksyny właśnie wychodzą w postaci właśnie potu, czy kaszlu, czy flegmy, czy upławów, tak? I my sobie często nie zdajemy sprawy, że jeżeli po prostu dokładnie limfa pracuje i wychodzi z nas to wszystko, to nie powinniśmy tego zamykać, tak? Że jak gdyby robić wszystko, żeby to nie wychodziło. Tylko to jest taki przykład, jeżeli mamy katar, no to używamy jakichś kropelek, żeby gdzieś tam ten katar wyszedł, a tak naprawdę powinniśmy robić, żeby to wszystko wychodziło. I później często właśnie ten katar przechodzi na zatoki, czy też na oskrzela, więc właśnie przeszkadzamy właśnie naszemu organizmowi. Zamiast limfa pracuje naprawdę dzień i noc i robi wszystko, żebyśmy żyli bez toksyn, natomiast my niestety no nie wiemy o tym i właśnie zatykamy, utrudniamy jej pracę. Także też takim dodatkowym utrudnieniem dla limfy są antyperspiranty. Jeżeli zatykamy nasze pory, jeżeli to są właśnie, skóra nie może oddychać, czyli wstrzymujemy ten pot, to też te wszystkie toksyny się cofają i gdzieś tam zalegają, więc ważne, ja od jakiegoś czasu stosuję właśnie taki domowy antyperspirant. Muszę Wam wysłać przepis, bo nawet mój mąż stosuje, także nie muszę się stresować jakimś zapachem specyficznym, a dzięki Bogu nic sobie nie zatykam, także Wam na pewno w wpisie, czy w poście, czy w filmie Wam o tym opowiem w kolejnych. I jeżeli właśnie tutaj na sam koniec, jeżeli zrozumiemy, jak nasz właśnie organizm działa, tak, że my tak naprawdę, no, nasz organizm jest po prostu idealnie stworzony. I on sam potrafi się oczyszczać. Właśnie profesor Roliga powiedział, że najważniejsze, co możemy zrobić dla naszego organizmu, to mu nie przeszkadzać. Właśnie on jest idealnie stworzony, sam się naprawia i wszystko, co mu możemy stworzyć, to właśnie idealne warunki. I właśnie ja dzisiaj mówiłam o tych idealnych warunkach, że naszym zadaniem stworzyć jest dogodne środowisko, żeby organizm się czyścił. Czyli Co dokładnie potrzebujemy, podsumowując? Czyli te 4 kroki. To jest pierwsze nawodnienie. O, ale wieje. Nawodnienie. Drugi krok to jest oczyszczenie. Trzeci krok to jest odżywienie i czwarty krok to jest ochrona. Ale tutaj kluczowa kwestia to jest nawodnienie, czy to jest nasz fundament, od tego zaczynamy. Uwierzcie mi, ja latami nie piłam w ogóle wody. Mój organizm czułam, że w ogóle nie potrzebuje wody. Teraz no minimum wypijam 2 litry, czasami zdarza się, że nawet 2,5. I organizm sam mi odpowiada, tak? W początkowym okresie bardzo dużo organizm wywalał, tak? Właśnie limfa i dalej mi dużo rzeczy wychodzi, ale już to inaczej wygląda niż powiedzmy 10 miesięcy wcześniej. Także tutaj jest ważne właśnie, tutaj Paweł powiedział fajnie, że możemy dużo koncepcji zdrowia, czy ludzi, czy firm zaczyna od trzeciego kroku, czyli odżywienia. I wierzcie mi, no, to nie jest dobra filozofia, bo my możemy odżywiać nasz organizm witaminami, kupując najdroższe jedzenie, ale tak naprawdę to wszystko idzie na naszych lokatorów, a oni się karmią, później niestety się później nasze, czy też no, nasi lokatorzy, no niestety tak jak my, wydalają wszystko, więc wszystko pracuje, komórki też gdzieś tam gromadzą te toksyny, pracują, więc wszystko też ma początek i koniec, więc no, produkujemy drogi nawóz. A dodatkowa rzecz, jeżeli właśnie nie nawodnimy organizmu, no to też nie ma możliwości, żeby to wyszło. To tak jak właśnie powiedział Paweł, jeżeli kupimy najlepszy proszek na świecie i damy, rzucimy pranie, tak? Ale <laughs> po prostu no, wlejemy jedną szklankę wody, to czy pranie się wypierze? No wierzcie mi, no, czy pranie się wypierze? Czy będziemy mogli nosić czyste ubranie, jeżeli tam damy szklankę, czy powiedzmy dwie szklanki wody, a powinniśmy na przykład 8 szklanek. Także no nie ma takiej możliwości, po prostu pewna fizyka tu działa i nasz organizm też jest bardzo prosty. Te mechanizmy są bardzo proste, trzeba sobie po prostu to uświadomić, bo tutaj chodzi o tą świadomość. No i no po prostu robić krok po kroku, właśnie wykonywać te kroki do zdrowia. I ja właśnie dlatego tutaj Paweł powiedział, że on nie zna lepszej koncepcji zdrowia niż Coral Club. Ja też nie znam, bo ja już gdzieś tam mam 33 lata, mój problem ze zdrowiem około jakieś 8 lat temu zaczęły się pojawiać takie drobne i gdzieś tam szukałam w różnych miejscach i różnych suplementacji korzystałam, ale nic mi tak nie pomogło jak ta koncepcja zdrowia. Także tutaj są te kroki najważniejsze, że jest ta filozofia, która mówi, jak krok po kroku właśnie oczyszczać swój organizm, wzmacniać, odżywiać i później je znowu chronić. Także No i ta cudowna woda, która nas nawadnia, odkwasza. Zwykła woda niestety ma, no zwykła woda już nas zakwasza, dlatego że ma redoks plusowy, to kiedyś Wam o tym powiem, a ta woda ma minus 17, także nas odkwasza. Więc jest to bardzo ważne, żeby właśnie woda była biodostępna, czyli żeby ona docierała do komórki i żeby po prostu była ciepła i też żeby pić wodę, a nie soki. Na sam koniec, kochani, bo tutaj fajnie, że jesteście Marzena, Tomasz, Monika. Ja mam też taką prośbę, jak tutaj odsłuchujecie live'a, jesteście na żywo, proszę wpiszcie w komentarzu jedynkę, a jeżeli tutaj odtwarzacie, oglądacie to później, to jakbyście mogli wpisać komentarz 2, żebym mogła wiedzieć i też ewentualnie byłabym bardzo wdzięczna za komentarz, czy Wam się podobało, udostępnienie tego live'u, dlatego że no działam prężnie do tego, żeby właśnie robię to dla Ciebie, żeby ja korzystam, ja już gdzieś się przekonałam, 10 miesięcy korzystam z tej metody i po prostu nie jestem w stanie nie dzielić się tą informacją, więc im więcej osób dowie się o tej koncepcji, to będzie mogła wrócić na właściwe drogi, właśnie takie jedynka, Monia, dzięki. Po prostu możemy wrócić, możemy dojść do zdrowia, bo tutaj uwierzcie mi, nie wiem, jestem ciekawa, jakbyście mogli skomentować w skali od 0 do 10, w jakim stanie fizycznym teraz się czujecie, tak? Ja, uwierzcie mi, 10 miesięcy temu bym powiedziała może 2, 3, a dzisiaj jest 10. Naprawdę z pełną wiarą i z pełnym przekonaniem Wam mówię, że czuję dziesiątkę i dlatego chciałabym, żebyś Ty też poczuł dziesiątkę i żebyś właśnie zadbał o swoje zdrowie i automatycznie Twoje zdrowie przekłada się na Twoje zdrowie psychiczne, bo ja gdzieś tam latami rozwijałam się zawodowo, rozwijałam się HR-owo i też coachingowo, natomiast nie byłam w stanie pokonać swoich obiekcji. Wiem, że dopiero jeżeli pokonamy swoje, znaczy najpierw oczyścimy swoje ciało, automatycznie później nasza psychika zdrowieje, nasza pewność siebie wzrasta i też jeżeli coś u nas działa i jesteśmy tego, no jesteśmy w pełni przekonani, że to działa, no to po prostu automatycznie się tą wiedzą dzielimy. Także ja jestem właśnie taką osobą, że chcę Cię zainspirować do tego, żebyś poczuł się młodziej, żebyś poczuł się pełen energii. Ja nie piję już, uwielbiam kawę, uwielbiałam kawę, ale z przerwami piłam. Rezygnowałam teraz już dzięki Bogu, już kilka miesięcy stale nie piłam, ale miałam powroty niestety i teraz, ale uwierzcie, ja jej nie potrzebuję, bo jestem kawoszem, smak uwielbiam kawy, natomiast teraz mam taki przepis na latte z mniszka lekarskiego, także też chcę Cię zachęcić do lajkowania, do polubienia mojej strony Na Fali Zdrowia, gdzie właśnie udostępniam tam różne wpisy, przepisy na zdrowe, alternatywne przepisy, na przykład na kawę, która smakuje jak kawa, ale nie ma tych wszystkich negatywnych skutków na organizm. O, cześć Madzia. Także ja chcę Cię zainspirować do właśnie zdrowych nawyków i do picia wody. Także mój cel taki tych wszystkich wpisów do tego jest, do tych live'ów jest to, żebyś zaczął pić wodę, bo bez picia wody, uwierz mi, po prostu no, organizm nie ma jak pracować. Organizm nie ma jak pracować. Jeżeli ważysz 80 kilo, dziennie powinieneś wypić 2,5 litra wody. Jeżeli nie wypijesz tyle wody, to przede wszystkim z 2,5 litra wody, liter, półtora idzie na mocz, czyli z toksyny wychodzą z moczem. Później pół litra idzie na pot, a pół litra idzie na po prostu oddychanie. Więc jeżeli nie wypijasz o odpowiedniej ilości wody codziennie, to po prostu 80% toksyn, które powinno codziennie wyjść, na przykład wychodzi 40, bo wypiłaś na przykład litrę wody, tak? I chodzi o wodę, nie herbatę, nie kawę, nie nawet herbatę zieloną, musi to być woda. Więc jeżeli nie pijesz określonej ilości wody, to codziennie gromadzisz toksyny. Dlatego moją misją jest to, żeby Cię zachęcić do tego, żebyś codziennie wypijał minimum, no tutaj zależnie jest wszystko od wagi, ale minimum te 2 litra wody dziennie. Także i uwierzcie mi, jeżeli będziesz pił wodę, najlepiej taką z dodatkami, z minerałami, ja właśnie polecam wodę Coral Mine, w tym miesiącu właśnie woda Coral Mine na stronie jest z dużym rabatem, także jeszcze Wam w wpisie to o tym powiem, bo naprawdę no, bardzo ważne, bardzo, bardzo warto w tym miesiącu skorzystać z tej oferty. No i po prostu uwierzcie mi, po miesiącu picia wody możecie spokojnie, śmiało mi napisać, że jest efekt, w takim sensie, że organizm zacznie reagować. I już dalej będę Was tutaj wspierała i taka jest moja misja. Także na sam koniec powiem Wam o takim fajnym, przeczytałam dzisiaj stare chińskie przysłowie głosi. Swojej choroby szukaj na dnie talerza. Ta ludowa mądrość przez tysiące lat określała podstawowe kierunki uzdrawiania organizmu człowieka w krajach wschodu. I jeszcze Awicenta mówił, jeśli człowiek zachorował, pierwszą rzeczą, którą powinieneś zrobić, jest zaprzestanie jedzenia. Drugą, wykonanie jest procedur oczyszczających jelita. Trzecią, zmiana charakteru żywienia i przemycia kanalizacyjnych systemów organizmu, limfatycznego, układu moczowego i pokarmowego. I dopiero, gdy to wszystko nie pomoże, możesz zwrócić się do lekarza. Także Na dzisiaj tyle, także mam nadzieję, że Cię zainspirowałam do tego właśnie, jak działa nasz organizm, jakie są kroki do zdrowia. Jakbyś chciał mieć więcej informacji na temat tych kroków, proszę napisz do mnie. Chcę, w tym live'ie chcę, ja napiszę Ci informację, jak mógłbyś zacząć. Zapraszam Cię też do polubienia mojej strony Na Fali Zdrowia, gdzie tam właśnie udostępniam informacje na temat właśnie zdrowych metod i też zdrowe przepisy. No i po prostu bądź na bieżąco i śledź mnie. Także dziękuję, że jesteś, pozdrawiam i do usłyszenia.